Hej ludzie, cześć wam i serdecznie witam do dzisiejszego widea. Dzisiaj naprawiamy hamulce tylnie w B M W X jeden. Normalnie nic skomplikowanego, ale jest taka rzecz, że ja jeszcze nigdy w takim samochodzie nie wymieniałem hamulców i sobie tak pomyślałem, was może też to interesuje, bo te samochody są nawet no nie aż takie stare i mi się wydaje, no niektórzy ludzie z was będą na pewno też sobie chcieli sami wymienić klocki hamulcowe i dlatego wezmę was razem ze mną na podróż i zrobimy to razem i będziecie widzieli, jakie problemy ja będę miał, albo w ogóle jak te hamulce są zbudowane i może będę mógł wam w ciągu tego filmu no, podać jakąś informację na drogę, co wy będziecie może potem dla siebie użyć. Dobra, powiedziałbym, wiecie co? Startujemy! Jako pierwsze ściągniemy klamrę. Uważajcie tutaj, żeby ona wam w oczy nie wyfrunęła, dlatego tutaj naprawdę uważać, bo ona jest na wysokim napięciu. Tak. I ściągnięte. Nie pokrzywcie tej klamry, bo jak ją pokrzywicie, to potem ona nie będzie tutaj porządnie trzymała i będziecie mieli problem, że podczas jazdy będzie to stukało i będziecie myśleli, że coś jest, jest wybite. Yy, jako następne tutaj z tyłu są właśnie takie dekle założone. Tutaj i tutaj. Tutaj mamy właśnie siódemkę imbus. Z tyłu się wsadzi i, i już możemy otwierać. Jedna u góry, jedna na dole i wtedy mi się wydaje, że już będziemy mogli szczękę ściągnąć. Uwaga, tutaj jak śrubokrętem naciskacie, żeby tarczy nie popsuć, bo tarcze zostawimy stare. Problem jest po prostu taki, on tutaj ma mały róg już na tarczach, dlatego te klocki tak ciężko schodzą albo nie chcą tak szybko schodzić. Dobra, klocek numer jeden, klocek numer dwa. I tutaj też trzeba uważać, to znaczy nie uważać, tylko trzeba właśnie kontakt właśnie yy, odczepić. I ten kontakt też właśnie się załączył i powiedział, że klocki hamulcowe są na wymianę. Uważajcie, żebyście nie spuścili właśnie yy, no, yy, tego tłoka, żeby na szlauchu nie wisiał. To znaczy raczej się nic nie stanie. Wszyscy mówią, że się nic nie stanie, ale wiecie co, szlauch hamulcowy nie jest na to, żeby coś tam wieszać i no po prostu, żeby hamować, żeby ciśnienie wytrzymać. Dlatego połóżcie sobie tutaj na bok i jest yy, pewne. Tak, klocek wymieniony. Następne będziemy mogli tutaj patrzeć, żeby kabel wy wymienić. I to mi się tak wydaje, ten kabel tutaj idzie z tyłu Yy, I tutaj znowu wychodzi, że on tutaj na pewno musimy to otworzyć. On tutaj pewnie jest gdzieś złożony w środku. No i to musimy właśnie to wyciągnąć. Tutaj nie połamcie nic, bo jak połamiecie, to już raz miałem problem, to znaczy słyszałem o problemie, jak tutaj to było połamane, że szlauch potem wisiał i się rozszorował, bo koła dotykał, że te klamry tutaj, one właśnie trzeba na to uważać, żeby się nie popsuły. I tutaj jak widzicie pająka, no to mu może pomożecie, żeby do góry sobie wyszedł.
Oh shit! A spy!
Ok, jako następny wymierzymy tarczę. Nawet jak nie będziemy wy-, wymieniać, bo mamy same klocki hamulcowe, yy, interesuje mnie, jaka grubość mamy tarczy. Tutaj pisze minimum T H, thickness po angielsku to jest mi-, minimalna grubość osiemnaście przecinek cztery milimetra. I tutaj mam właśnie taki fajny sprzęt, że tutaj można tarczę tym wymierzyć. Tutaj jest miarka i mamy, no ile to są, półtora centymetra, żeby można było z powrotem wyjechać, a on tutaj jest właśnie, y, się nie rusza i możemy to po prostu wymierzyć tarczę. Tak, to wchodzimy na tarczę. I tak, wymierzymy. Trochę do tyłu. I mamy, grubość jest, o ludzie, to jest nawet dziewiętnaście milimetrów. Zobaczcie sobie sami. Prawie, może być nawet osiemnaście przecinek dziewięć, ale ja bym powiedział, wiecie co, dziewiętnaście milimetrów możemy też, yy, no, osiemnaście przecinek dziewięć. Super. osiemnaście przecinek dziewięć znaczy, że tarcza może zostać, yy, i wymienimy tylko klocki hamulcowe. I tutaj widzimy właśnie kabel na sensor. Tutaj trzeba po prostu wyciągnąć. I tak jak ja to znam, to on tylko w jednej pozycji pasuje. Znaczy, jak się go w ogóle wyciąga. Tak. I już mamy. Nowego od razu możemy założyć. Uwaga, bo on... No, tutaj nie da się nic źle zrobić. On tam ma takie kanały w środku, że to tylko w jednej pozycji pasuje. Wsadzamy. Dobrze wygląda. Bardzo fajnie. To tutaj, tutaj już znowu możemy zamknąć.
I kabel nowy założony, potem tylko na klocka pójdzie i będzie gotowe. Tak, tłoczek musimy wycisnąć. Taki fajny sprzęcik na to mam. I tłoczek jest w środku, patrzcie, tam jest rdza, że to jest nawet dobrze, żeby to trochę tak wyciągnąć. Nie musi tego tam w środku być, żeby to nie tak szybko się tutaj rozrabiało. Bym powiedział, nawet tam pryskniemy chyba czegoś. I bym powiedział, to nie zaszkodzi, jak pryskniemy trochę tej ceramicznej pasty do środka. To nie będzie szkodziło, ale nie będzie tak szybko tam w środku rdzewiało, że to jest ok. Tutaj możemy wysmarować albo klocki hamulcowe, albo właśnie, właśnie te jamno. Ja bym powiedział, dzisiaj wysmarujemy jamno. Możecie wyrobić, jak się wam podoba, ale dzisiaj robimy to tak. Tak. Uwaga, żeby na tarczę nie opryskać. Zaraz trzeba będzie ją wyczyścić. No, od środka to trochę ciężej. Klocek tutaj właśnie jeden tak założymy, a ten jeden właśnie musi na, do tłoczka być wsadzony klamrą, ale jako pierwsze to bym powiedział, też znowu weźmiemy klam tutaj i założymy właśnie na, na klocka hamulcowego już. Uwaga, bo to trochę tutaj jest ciężko, żeby to wszystko tak założyć. I klocek założony. I składamy. Składamy z powrotem.
Tak, i fajnie wygląda. Klamrę założymy. To ją trzeba tutaj tak i też znowu uważać na oczy, żeby nie wyskoczyła. To, widzicie? Yy, właśnie tutaj się rusza, dlatego trzeba będzie zaraz nacisnąć na hamulec, żeby tłoczek już docisnął do tarczy, a nie żeby ktoś startnął samochód, zaczął jechać, a nie miał ciśnienia na hamulcu. Tak, i zamykamy dekel jeden, drugi dekel zamykamy. Już jesteśmy prawie gotowi, ale jest jeszcze jedna rzecz. Ręczny hamulec. O, widzę, że znowu P wskoczył. Ręczny hamulec bardzo ciężko chodzi. Znaczy, że obejrzymy, czego będziemy umieli dociągnąć, to wam teraz też jeszcze pokażę, jak ja to robię. I tutaj wam pokażę. My tam w środku właśnie mamy taką nakrętkę, gdzie ją teraz widzimy. O, tutaj jest. Ciężko do zobaczenia, ale tam jest taka nakrętka. Jak się tutaj właśnie trochę pokręci, sprężyna i tutaj tą nakrętkę tak widać. Ją musimy teraz wkręcić w jeden kierunek, tak żeby się właśnie hamulce w środku szczęki on ma, żeby się docisnęły. Jak się docisną, to potem parę ząbków znowu z powrotem i kontrolować w samochodzie, jak mocno właśnie hamulec blokuje. Aktualnie da się tak dociągać hamulec ręczny. No, pociągnij do góry. Tyle. A my chcemy, żeby może tam były z trzy ząbki, bo on tak naprawdę też nie blokuje i nie ciągnie, no nie, nie, po prostu nie hamuje aż tak dobrze. Że zrobimy, żeby było troszkę lepiej po prostu. I zobaczcie, hamulec tak dokręciłem, że się już w ogóle nie da kręcić. I teraz jest taka rzecz, po prostu parę ząbków do tyłu, tak na wyczucie, ja to zawsze robię, raz, dwa, trzy, cztery. Luźno się kręci i obejrzymy teraz na razie, no jedną stronę ustawiłem, obejrzymy, jak daleko teraz będzie się dało ręczny pociągnąć. No i teraz zobaczymy, ja jedną stronę ino ustawiłem, pociągniemy parę ząbków do góry, cak. Już, ja już teraz widzę, że to y, y, jeden albo dwa ząbki mniej jest i teraz wyobraźcie sobie, jak zrobię drugą stronę, jeszcze po lewej stronie, to znowu jed, minimum jeden ząbek będzie mniej i że już ręczny hamulec będzie się dało po prostu lepiej naciągnąć, żeby też naprawdę koła się zablokowały. No i wcześniej było właśnie tak, że jak się do samego końca pociągnęło, to był właśnie problem, że wysoko poszło i dało się samochód popchać, jak, no po prostu nawet jak ręczny hamulec był zaciągnięty, że tak mocno, nie? Ale koła nie blokowały. Ale teraz, jak drugą stronę jeszcze zrobimy, to będzie oczywiście blokowało. Tak, dobra, ludzie, to była wymiana klocków hamulcowych w B M W X jeden. Ja bym powiedział, jesteśmy gotowi. Nie muszę wam pokazać, jak ja tutaj, jak, jak koła będę montował, że to było wszystko na dzisiejszy dzień, na dzisiejsze wideo. Jednej ważnej rzeczy nigdy nie możecie zapomnieć i to jest to, że jak będziecie gotowi z wymianą hamulców, to parę razy nacisnąć na hamulec, aż będziecie czuli, że pedał hamulcowy jest twardy. I jak to zrobicie, to oczywiście otworzycie jeszcze sobie maskę i zobaczycie pod maskę stan płynu hamulcowego. Tak samo jest to ważna rzecz, żeby nie było za dużo. Jest tak, jak macie za dużo płynu hamulcowego w pojemniku, to może być, że hamulce wasze, wasze się będą przegrzewały. Zawsze potrzebne jest troszkę powietrza i oczywiście też nie powinno być za mało płynu. Tak, tutaj mamy pojemnik, zobaczymy. O, patrzcie, jest za dużo płynu, ja bym powiedział. Widać nawet, że on tutaj u góry już pływa. Ktoś musiał kiedyś dolać, jak tutaj coś robił. A w ogóle okej, samochód krzywo trochę jest, nie? Tylko uważajcie na to. Jak się wam podoba, albo jak wy tak robicie, to możecie też przed wymianą klocków hamulcowych otworzyć, wyciągnąć trochę płynu hamulcowego. Ja chętnie tak robię, że tego w ogóle nie dotykam, bo yy, z, no tak jak ja to widzę, że tutaj normalnie nie powinno się płynu hamulcowego dolewać, jedynie wymieniać. Okej, ludzie, jest taka rzecz, że musimy, specjalnie właśnie w tych nowszych B M W-cach jest tak, że on pokazuje, że hamulce są na wymianę. I to tutaj widać właśnie tam miga, to znaczy jak auto, samochód startniemy, to będzie mówił, że klocki hamulcowe muszą być wymienione, nawet jak my je wymieniliśmy. Na to musimy startnąć właśnie komputer i komputerem to wszystko, no, ustawić. Tutaj właśnie, gdzie pisze też, no tutaj pisze Wartung, to jest inspekcja. Tutaj znajdziemy właśnie też klocki hamulcowe, olej, klocki hamulcowe, inspekcje, że tutaj będziemy musieli to wyszukać i właśnie, no, klocki hamulcowe stoją akurat na sześć procent i na zero procent. Przednie już były niedawno temu wymienione, a tylnie teraz były wymienione, że będziemy musieli reset zrobić na przednie i na tylnie hamulce.
Tak, ludzie, wiecie co? Ja tutaj właśnie fajną rzecz akurat znalazłem w, w tym serwisie. Patrzcie, tutaj pisze engine oil, nie? Olej na silnik, dziewięćdziesiąt osiem procent, że był niedawno wymieniany i pisze tutaj szóstka. I tu pisze service counter. Sześć razy w tym samochodzie już był olej wymieniany, to znaczy serwis był przestawiony na zero. Yy, hamulce przednie, pisze teraz sto procent, jak zrobiłem właśnie z sześć procent na sto procent, przeskoczyło na dwa. To znaczy, że już dwa razy były klocki hamulcowe wymieniane. Tylnie klocki hamulcowe też przeskoczył na dwa, było przed chwilą jeden. To znaczy drugi raz, y, teraz były klocki hamulcowe wymieniane. Tutaj płyn hamulcowy jest na zero procent, tak jak mi się wydaje, też powinien być wymieniony. Ja tego teraz nie zrobię na zero. Był trzy razy wymieniony. Y, samochód jest rocznik dwa tysiące czternasty. Pierwszy raz po trzech latach, y, a potem się to wymienia co dwa lata, że płyn hamulcowy musi być już wymieniony. Y, Vehicle check to jest inspekcja dziewięćdziesiąt sześć procent, to znaczy niedawno była robiona. Mi się tak wydaje, że razem z olejem prawie, nie? No i no, to mi się naprawdę podoba. Fajna rzecz, takiego czegoś jeszcze nigdy nie widziałem. Okej, i to było wszystko w dzisiejszym filmie. Dzięki, że się patrzyliście. Cieszyłoby mnie, jak zostawicie mi dłoń do góry i myślę, że może komuś mogłem, no, dać dobry tip, dobrą informację na drogę jego reparatury. Kto będzie sobie sam właśnie chciał naprawiać, no, klocki hamulcowe w B M W X jeden, to znaczy nie ino X jeden, ten system hamulcowy prawie w każdej, prawie w każdej B M W, czy macie X trzy albo X pięć, będzie ten sam system. Ok, ludzie, będziemy się widzieć za niedługo tutaj na YouTubie. Do zobaczenia, cześć, wasz Daniel.